Dzień dobry, raki. Przychodzę do Was z czytaniem na listopad 2023. Nie było mnie trochę, więc bardzo, bardzo dziękuję za Waszą cierpliwość i zaufanie, że wrócę, wróciłam. <laughs> Mając nadzieję, nie, wiarę, mając wiarę, że teraz będzie już stabilnie i cały czas. Pamiętajcie, że czytania są kolektywne, więc weź to, co Ci pasuje, a to, co nie, zostaw. Potraktuj to jako rozrywkę lub pogawędkę ze mną. Wieczorna pogawędka z tarocistką po prostu. Namawiam Was do tego, żebyście jeszcze zobaczyli, jaki znak zodiaku macie w ascendencie i w planetach osobistych. Link do obliczenia takiego ascendentu będzie w opisie filmu. Również kontakt do mnie, gdybyś chciał coś, czytania prywatne, osobiste. To co, raki? Zobaczmy, jakie energie będą do Was szły w listopadzie 2023 roku. Zobaczymy. Sprawy zawodowe, pracowo-finansowe. Król monet. Sprawy sercowe, emocjonalne, uczuciowe. Wasze uczucia, emocje. Koło fortuny. Aha. Wasza postawa i nastawienie na ten miesiąc. Głupiec. Muszę troszeczkę przesunąć. W związku z tym, co robić? Dziewiątka kielichów. Czego nie robić? As kielichów. I miesiąc z energią dla Was na listopad to Król Miecz. Nie ma buław. W tle mamy trójkę monet. Drogie raki, muszę chwilkę spojrzeć. Drogie raki, będziecie w listopadzie mieli tendencję do tego, aby po pierwsze wszystko rozkminiać. Wszystko, co do Ciebie przyjdzie, będziesz, raku, <clears throat> chciał przeanalizować, zrozumieć, omówić, obgadać i tyle.
Ocenić jeszcze. O! Tak jakbyś w tym listopadzie pomyślał sobie tak, dobra, do tej pory to ja głównie działałem bez analizowania sytuacji, bez rozeznania się w terenie, bez zastanowienia, bez głębokiej analizy. To teraz, zanim cokolwiek zrobię w swoim życiu, a zwłaszcza w tym listopadzie, to najpierw bardzo dokładnie to przemyślę, zanalizuję, nawet zasięgnę opinii innych ludzi i dopiero się zastanowię, czy warto to robić. Taką będziesz miał postawę. Nie wiem, czy to dobrze, czy niedobrze. Patrząc na te karty, które tutaj są, bo wiecie, nie da się wszystkiego w życiu przeanalizować. Nie da się. Czasami jest tak, że zrobimy coś bez zastanowienia i jest po prostu fantastyczny ruch. A czasami zrobimy z zastanowieniem i z pełną analizą i jest kompletna klapa. Więc tutaj, dlatego ja nie wiem, czy to dobrze, czy Wam to wyjdzie na dobre, czy na złe. Taką tendencję będziecie mieć. Patrząc na te karty, które mam na stole, to raczej Wam to wyjdzie na dobrze. Bo jeśli chodzi o sprawy finansowo-zawodowe w Królu Monet, będzie dobrze, koniec czytania. <laughs> To znaczy, przy karcie głupca, no, możesz mieć raku skłonności do ryzyka, do wyciągania nieodpowiednich wniosków. Dlatego ci się prawdopodobnie pojawił ten król mieczy, bo to jest albo będzie to jakaś osoba, która ci doradzi, co zrobić w tej pracy, czy podjąć takie na przykład jakieś ryzykowne działania i będziesz analizował, jakie jest zagrożenie, aczkolwiek gdyby nie było tego tu króla mieczy, to ja bym powiedziała, że ty byś poszedł. Więc może to i dobrze, że jest ten król mieczy, który cię będzie powstrzymywał od gwałtownych ruchów. Tutaj ja widzę stabilną sytuację i materialną, i finansową, i materialną, i zawodową, z takim Zdrowym rozsądkiem będziecie podchodzili zarówno do swojej pracy, jak i do działań w tej pracy, jak i do wynagrodzenia wynikających z tej pracy. I będziecie tak sobie dzielić na te kubki. Aha, to na opłaty, to na to, tutaj zostaje bądź nie zostaje, to na co mogę przeznaczyć te pieniądze. Bardzo spokojna, rozsądna, dobrze zarządzająca energią pieniądza postawa w Królu Monet. Jeżeli nie będziecie wiedzieli, co robić, to udajcie się właśnie do kogoś, kogo uznajecie za autorytet i za osobę, która jest inteligentna, ale jest specjalistą w danej dziedzinie. O! Nawet ja bym tutaj powiedziała tak ogólnie, że jeżeli się wybierasz do jakiegoś lekarza specjalisty, to idź właśnie do specjalisty. Może niektóre raki będą się musiały poradzić jakiegoś lekarza specjalisty. Może być w pracy tak. Może trochę nudno, ale stabilnie. A może bez fajerwerków, ale solidnie. Może ty zobaczysz, że zaczniesz doceniać swoją pracę i uznasz, że to jest w zasadzie to, co robisz, jest okej. Także tutaj jest dobre. W pracy nie będziecie jakoś tak tego, ja nie widzę tego, żeby to rozkminiać czy coś. Mogą wam wpadać jakieś pomysły do głowy, czasami zupełnie jakieś szalone pomysły, ale natychmiast król mieczy albo wasz wewnętrzny krytyk wam to storpeduje te pomysły. No i może to dobrze, bo wiecie, w tym głupcu to jesteśmy skłonni <laughs> naprawdę zaszaleć czasami. Więc ten król mieczy będzie torpedował, więc ja tu nie widzę większego działania. Pomysły tak, działanie nie. O, tak bym powiedziała jeszcze. Ci, co poszukują pracę, spora szansa na znalezienie jej. Masz dobrze napisać CV. Czyli jeżeli szukasz pracy, pisz CV pod kątem tej oferty, gdzie chcesz wysłać to CV, na to stanowisko, na które chcesz wysłać to CV. Bo wiadomo, że ci, którzy wybierają, zapraszają na rozmowę o pracę, nie czytają wszystkich CV, to wiemy wszyscy. Więc musisz zainteresować i napisać pod kątem dokładnie tego ogłoszenia, które Cię zainteresowało. To jest może być dla Was informacja. W pracy też może jeszcze taka być dla niektórych dobra informacja, że W listopadzie będziesz się chciał dowiedzieć albo się dowiesz od swojego pracodawcy dokładnie, czym masz się zajmować, jaki jest twój zakres obowiązków. I tego się trzymaj. I ty powiesz, aha, pracuję tak odtąd dotąd i to jest zakres moich obowiązków, tego się trzymam, kropka. I ewentualnie jak cię ktoś poprosi o to, żeby pomóc, czy jakoś, to od ciebie już będzie zależało, co ty, raku, z tym zrobisz. Ale ja widzę, że byś chętnie pomógł. Ale tu będzie takie jakby zawężenie albo uściślenie, uściślenie twoich kompetencji i twoich obowiązków w pracy. Może cię jeszcze, drogi raku, czekać rozmowa z szefem, poważna rozmowa z szefem na temat twojej postawy, jaką masz w pracy. Więc tutaj się proszę, żebyś się pokazał jak najbardziej od odpowiedzialnej strony, od tego, że masz kompetencje, że jesteś solidnym pracownikiem, że umiesz, dobrze wykonujesz swoją pracę na tym stanowisku. To jeszcze widzę. Niektórzy mogą się zastanawiać, raki, nad kupnem albo zrobieniem jakiejś inwestycji. To też właśnie, czy możecie to zrobić? Możecie chcieć to zrobić i zanim podejmiecie jakiekolwiek działania, to skonsultujcie to dużo tych konsultacji w czytaniach wychodzi. W tym listopadzie będziemy ze sobą dużo ludzi my rozmawiać, konsultować, a co myślisz, szukać opinii. To skonsultuj tą inwestycję z kimś, kto się zna na danej inwestycji. Rozumiesz, jeżeli chcesz kupić akcję, to z jakimś finansistą. Jeżeli nieruchomość, to z kimś, kto się zna na ruchomościach. Jeżeli auto, to z kimś, kto się zna na autach i tak dalej, i tak dalej. To tu widzę takie sytuacje. Przejdźmy do par, znaczy do uczuć i emocji. Koło fortuny. Pary. Ale w ogóle wszystkie raki. Może do Was przyjść jakaś niespodziewana wiadomość od ze świata zewnętrznego, tak bym powiedziała, bo w kole fortuny trudno powiedzieć, co to będzie. Może przyjechać jakiś nagle mężczyzna, że po prostu ty oszalejesz w dziewiątce kielichów. Może, albo właśnie jesteś w parze i nagle kogoś spotkasz i bielmo miłości na ciebie spadnie, to tutaj jest odradzane tego, że idź i zmyj głowę zimną wodą. Tu się takie rzeczy mogą dziać w parach, że ktoś może napotkać na swojej drodze fascynującą osobę i tą osobą nie będziesz ty, raku. Więc uwaga na to. Znaczy <laughs> uwaga, no co wy macie uważać, no spotka to spotka, nie mamy na to wpływu. To jest karta, która mówi o tym, że nie mamy na to wpływu. Coś się może takiego losowego wydarzyć u Was w relacjach, w związkach, że na przykład przy Królu Mieczy niektóre pary mogą dojść do wniosku, że się rozstają. I to może być decydującym głosem, może być ten mężczyzna, z którym jesteś. Uzna, że dalej nie chce iść razem z tobą jedną drogą. W niektórych parach może dojść do jeszcze takiej konfrontacji, poważnej rozmowy na temat, jak dzielimy obowiązki w naszym domu, jak finansujemy nasze wspólne życie, kto, co i za ile, tak? I tutaj też mogą Was czekać takie rozmowy. Na to akurat mamy wpływ. Ale efektu nie jesteśmy w stanie w kole fortuny przewidzieć. Ja oczywiście wolę odczytywać z tych kart, które mamy, że ten efekt będzie dla Was dobry, korzystny, ale może być różnie. Także miejcie na to, zwróćcie na to, proszę Was, uwagę, drogie raki. Single, singielki, no chciałaby dusza do raju, ale nie ma kandydatów. <laughs> Tak możecie, raki, w listopadzie myśleć. Ja bym to zostawiła. I jeżeli nie chce ci się randkować, siedzieć na tych portalach, czy chodzić gdzieś i rozglądać się za jakimiś osobami, szukać potencjalnego kandydata na kandydata, to zostaw to, nie zajmuj się tym. Może być tak, że on spadnie jak grom z jasnego nieba po prostu tuż przed twoimi oczami i będzie <gasps> Ja bym tak to zostawiła. Nie szukajcie, raki, single i singielki, nie szukajcie na siłę partnera, partnerki, bo ja trochę tu tego nie widzę. Ja bym bardziej poszła w to, czy ty, raku, jesteś gotowy na nową drogę. Wydaje się być, że tak, w karcie głupca. Możesz być gotowy, żeby spotkać drugą osobę, więc zaufaj wszechświatu. Czemu zaufaj? Wszechświatowi, że tą osobę sprowadzi do twojego życia i uzna, że to jest ten czas. Może afirmujcie sobie, wszystko przychodzi do mnie w odpowiednim czasie. To wam będzie łatwiej przeżyć ten, <clears throat> przepraszam, ten listopad. Bo co robić? Skupcie się, moi drodzy, na sobie. W dziewiątce kielichów jest takie <clears throat> umiłowanie siebie, umiłowanie własnego życia. Zobacz, jakie masz dobre aspekty w swoim życiu, co masz fajnego w swoim życiu. Na pewno coś masz. Na pewno. Poszukaj tego i tym się uciesz i świętuj. Nawet jeżeli trochę doskwiera ci to, że jesteś singielką czy singlem, to niech to nie będzie taka ciężka energia, która cię przytłacza, tylko na ten moment tak, jestem singielką i singlem, bo nie spotkałam jeszcze nikogo dla siebie odpowiedniego, ale to nie przeszkadza mi cieszyć się życiem i radować się życiem swoimi znajomymi, swoją pracą, swoim domem, no swoim życiem po prostu, realizować je tak, jak lubię, jak chcę. I to jest, ja bym się, raku, skupiła bardziej na tej energii niż na tym, że gdzie jest mój ukochany? Albo dlaczego w moim związku się układa tak, jak się układa? Dlatego, odpowiedź powiedziała wróżka. Wiecie dlaczego? Bo jest... Zwróćcie uwagę ci, którzy jesteście w związkach i na przykład macie jakieś zgrzyty. Może za mało jesteś skoncentrowana na sobie. Tylko wszystko dla dzieci, dla partnera, dla domu. A ty? Gdzie jesteś, drogi raku? Może tam nie ma równowagi, nie ma harmonii w tych relacjach. A ci z was, co warto to pomyśleć sobie na ten temat. A ci z was, którzy mają dobre związki, fajne związki, to jeszcze może być karta niespodzianka. Uwaga też na tych, jesteście w relacji, wszystko jest fajnie.
Możecie się, jak to powiedzieć, żeby YouTube to kupił. Możecie, dla Was niespodzianką być to, że przyjdzie do Was nowe dziecko Wasze. Jeżeli nie chcecie tego dziecka, nie chcecie zajść w ciążę, to zabezpieczajcie się. Jeszcze powiem tutaj dwie rzeczy. Co robić? Odwrotnie. Co robić, czego nie robić. Skup się na fajnych aspektach swojego życia i na tym, co masz, a nie skupiaj się na tym, że na przykład brakuje ci miłości albo że ta miłość, którą masz, jest nie taka, a marzysz o takiej miłości jak z filmu. No to jeżeli myślisz, że tylko takie miłości są na filmie, no to tak ci życie pokaże, że to jest prawda. Tak? Pamiętamy to zdanie. To, na czym skupiasz uwagę, rośnie. Jeżeli będziesz skupiała i skupiał swoją uwagę, raku, na tym, co masz i jak warto cieszyć się swoim życiem i jakie masz fajne, dobre życie, nawet no w życiu nie ma samych cudowności. Jest falami to idzie, raz jest tak, raz jest tak. A mimo to, że na przykład teraz jest, powiedzmy, może troszkę zgrzyta ci tam gdzieś, życie daje ci w kość, to jeszcze na pewno jest coś takiego, czego warto się złapać i zobaczyć. Tu mam tak, ale tu mam fajnie. Na przykład mieszkam w fajnym miejscu. A jeżeli będziemy się skupiali tylko właśnie na tym, że brak miłości, że miłość tylko na filmach, albo że właściwie ja nie wierzę w miłość, ludzie są ze sobą tylko dla interesu, to tak ci świat też pokaże, że dokładnie tak jest. Karta mówi, nie rób tego. To nie jest dobry pomysł. Pomyśl o tym, jak możesz ulepszyć swoje życie. Co mogę zrobić, żeby moje plany się zrealizowały? Jak zrealizować swoje plany? I zacznij działać, bo z samych rozkminek, drogi raku, nic nie wyniknie. Życzę Ci wspaniałego listopada. Dziękuję, że obejrzałeś ten filmik. Proszę o zostaw ślad na kanale, lajki, komentarze, może pytania. Subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie. Jeżeli chcesz czytania osobistego, to proszę o kontakt, będzie w opisie filmu. I jak zwykle pozdrawiam Was serdecznie, drogie raki. Życzę fantastycznego listopada. Wszystko zależy od Ciebie. Pa!